W Krakowskim Centrum Badawczo-Rozwojowym Nokii realizujemy innowacyjne projekty w zakresie mobilnych technologii szerokopasmowego dostępu do internetu, L T E i pięć G. Tworzymy zaawansowane rozwiązania technologiczne, które są lub będą wykorzystywane na co dzień i odpowiadają na bieżące potrzeby rozwijającego się świata. Misją Nokii jest dostarczenie technologii, która pomaga światu działać wspólnie. Nasi inżynierowie pracują nad rozwojem systemów telekomunikacyjnych, zaczynając od fazy koncepcyjno-badawczej, przez zdefiniowanie architektury, oprogramowanie i testowanie, aż do wdrożenia produktu u klienta. Posiadamy w Krakowie laboratoria o łącznej powierzchni trzy tysiące sto metrów kwadratowych, na której mieści się ponad dwadzieścia tysięcy urządzeń do różnego rodzaju testów.
Krakowskie laboratorium jest jednym z największych oraz najnowocześniejszych laboratoriów Nokii na świecie, jeżeli chodzi o testy sprzętów, które operują na częstotliwościach sięgających nawet czterdzieści gigaherców. Powierzchnia laboratorium to w tym momencie ponad trzy tysiące metrów kwadratowych, ale już teraz planujemy powiększenie tej powierzchni. Głównymi standardami telekomunikacji bezprzewodowej, nad którymi pracują krakowscy inżynierowie, są oczywiście standardy pięć G i L T E, ale testujemy również nieco starsze technologie, takie jak U M T S czy G S M.
Gdybym miała opisać Nokię jednym słowem, to byłby to rozwój. Zarówno technologii, ale co za tym idzie również ludzi, którzy tę technologię tworzą, wspierają i rozwijają każdego dnia. Z pasją i zaangażowaniem podchodzimy do wykonywanych zadań. Dzięki pracy w różnorodnym środowisku dzielimy się doświadczeniem, dobrymi praktykami oraz pasjami. Tworzymy jedną Nokię, zostając przy tym jednocześnie sobą. W Nokii mamy poczucie wpływu na wykonywaną pracę. Nasi pracownicy są również mocno zaangażowani w działania społeczne. Jako Nokia Power Team pomagamy w ramach dwóch dni wolontariatu, z których dowolnie w ciągu roku może skorzystać każdy z nas.
W krakowskim oddziale Nokii przykładamy ogromną wagę do stworzenia środowiska wzajemnego szacunku i otwartości. A co za tym idzie respektowania dzielących nas różnic zarówno tych światopoglądowych, jak i związanych z wiekiem, kolorem skóry czy językiem. Inspirujemy się, dzielimy wiedzą oraz doświadczeniem, tworzymy wspólnie technologię dla przyszłości.